A teraz, proszę Państwa, czas już na podsumowanie tego, co się tutaj działo, takie, powiem, profesjonalne, merytoryczne, z gruntu głębokie podsumowanie. Mówię tak dlatego, że wiem, bo znam te podsumowania i naprawdę jestem ich fanem. Arkadiusz Mastalerek, wiceprezes Domu Inwestycyjnego Xelion. Panie prezesie, zapraszamy. I teraz się dowiemy o tym, co było na konferencji.
Dzień dobry Państwu, właściwie dobry wieczór. Robert tak tą poprzeczkę podniósł, że nie wiem, co mam powiedzieć. To może tak, bo nietypowo, bo słuchając rano profesora Piątkowskiego doszedłem do wniosku, że chyba mamy kandydata na trenera polskiej kadry piłkarskiej. Jeżeli ktoś jeszcze ją ogląda, bo jeżeli naszych piłkarzy nie zmotywuje ktoś taki jak profesor Piątkowski, to chyba już naprawdę nikt ich nie zmotywuje. Niektórzy mówią, że jestem bardzo złośliwy, bo uważam, że się nie powinno oglądać polskich piłkarzy w wydaniu reprezentacyjnym. No może do młodzików, do trzynastolatków, bo ta jakość tej piłki jest jaka jest. Ale tak już na poważnie, ja bardzo chciałem podziękować i docenić to, że Państwo byli z nami. Jesteście Państwo w gronie ponad 1000 osób, które tą konferencję od rana śledziły, czy na miejscu, czy online. Dla nas to było też duże wyzwanie, ponieważ zmienialiśmy troszeczkę formułę. Robert o tym wspominał. Wcześniej zrobiliśmy 15 takich konferencji, one się nazywały Kongres Xelion, ta jest pierwszą. Zależało nam na tym, żeby zaprosić na nią osoby, można powiedzieć, że z różnych bajek. Tak? Mieliśmy generała, mieliśmy profesorów dwóch uczelni, państwowej i prywatnej, bo zależało nam na tym, żebyście Państwo posłuchali naszych ekspertów, zobaczyli to, co przed nami, chociaż dużo dzisiaj było historii, za chwilę też do niej wrócę. Bo uważamy, że w Xelion, że ta dywersyfikacja, o której też mówił profesor Rozłucki, to jest coś tak naprawdę, co nie jest sposobem na to, żeby inwestować, gdy się nie wie, jak zainwestować, tylko inwestować tak, żeby wiedzieć, jak się inwestuje. To wynika z bardzo prostego powodu, że jeżeli będziemy puszczali profesora Rozłuckiego inwestorom, to może jemu uwierzą, że my nie mamy tej kuli, w której próbujemy przewidzieć przyszłość. No, jeżeli ktoś jest odpowiedzialny i długo pracuje na rynku, wie, jak to jest trudne. Więc ja zachęcam Państwa do tego, żeby być jak najbliżej swoich doradców. Jest na sali bardzo dużo nowych osób, to znaczy osób, które są po raz pierwszy z nami, ale też osób, które nie są naszymi klientami, bo o tym wiemy. Tak jak powiedziałem, zmieniliśmy formułę tej konferencji. Otworzyliśmy się i dzięki naszym partnerom medialnym udało się zaprosić wiele osób spoza Xelion. Ci z Państwa, którzy są z nami, wiedzą, że ta współpraca opiera się na bezpośrednim kontakcie i bardzo bliskim kontakcie z doradcą. Tych doradców jest w Xelionie ponad 160.
A mają co robić, bo samych funduszy mamy ponad 1000. Ja doceniam to, że Państwo jesteście z nami i myślę, że też inwestorzy, którzy są na rynku od 22 miesięcy, bardzo mocno to doceniają, bo od 22 miesięcy trwa ciągły napływ środków do funduszy inwestycyjnych. To jest około 3,5-4 miliardy, w ostatnim miesiącu 3,8 miliarda złotych. I to jest taki wyznacznik tego, że Państwo szukacie stóp zwrotu wyższych niż dają lokaty. I to jest dla nas już dobra wiadomość. Większość tych środków trafia do funduszy dłużnych i to zgadza się z tezą, która padała w panelu o Polsce, że zmienność rynkowa i chyba trochę tak jest z tym, że im mamy więcej, tym mniej chcemy ryzykować, co absolutnie w długim terminie nie jest dobre. Ale my z tym nie dyskutujemy. Jeżeli Państwo wolicie wybierać fundusze dłużne, ta oferta jest na tyle szeroka, że jesteście Państwo z tej oferty wybrać i to wybrać dużo. To trochę inaczej wygląda wśród osób, które zdecydowały się na PPK. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale no dochodzimy mniej więcej już do 50% partycypacji. Oczywiście najwyższa partycypacja, ponad 70%, to są duże spółki i firmy w Warszawie. Ta świadomość tam, gdzie te pieniądze są, jest coraz większa. To są darmowe pieniądze. Więc jeżeli macie Państwo w swoim otoczeniu osoby, które jeszcze pracują, a w szczególności są młode, to ja zdecydowanie zachęcam. Został kiedyś zrobiony taki eksperyment, takie badanie naukowe, bo PPK jest stworzone na takiej prostej zasadzie. My odkładamy tam powiedzmy 3,5%, dokłada nam pracodawca, trochę dokłada państwo. Zrobione zostały badania, jak się zachowają klienci w takiej sytuacji takiego właśnie modelu. Okazało się, że bardzo niechętnie, zawsze przedkładali wydatki inne niż oszczędzanie na tą długoterminową emeryturę. Badanie firmy zrobiły następujące, że zadeklarowały pieniądze, że wpłacą te pieniądze pracownikom, ale pracownik musiał dopłacić drugie tyle, żeby te pieniądze zostały. Jeżeli nie dopłacał, no to firma zabierała taki procent, jaki ten pracownik tylko dopłacił. Co się okazało? Okazało się, że poczucie straty czegoś, co było nasze, było tak duże, że klienci, czy właściwie ci pracownicy dopłacali te środki. Ja chciałbym, żebyście Państwo na ten sposób inwestowania w ten sposób patrzyli. To znaczy, że nie będąc na rynku, nie będąc w innych instrumentach niż lokaty bankowe, coś Państwo tracicie. I wtedy to poczucie tego, tych 40 tutaj, nie pamiętam, czy Sebastian, czy Tomek podał, 40 miliardów złotych, które uciekają z budżetów państwa, bo to są budżety każdego Polaka, który trzyma depozyty w banku, są najlepszym dowodem na to, że tych okazji na rynku jest dużo. My zostajemy do Państwa dyspozycji. Za chwilę oddam głos Robertowi, bo to nie jest ostatni punkt dzisiejszego wieczoru, bo jeszcze część nieoficjalna. Jeszcze raz bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Dziękuję za to, że Państwo byliście z nami, że jesteście z nami od ponad 20 lat. Te 7 miliardów aktywów, które Państwo zainwestowali za naszym pośrednictwem, to ogromne wyróżnienie, odpowiedzialność. Bardzo, bardzo serdecznie za to dziękujemy i zachęcamy.